Rozpoczęcie prac zaplanowano nocą z 25 na 26 sierpnia. Remont dotyczy nawierzchni drogi krajowej nr 79 i jak informuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, jest konieczny z powodu uszkodzeń jezdni i jej niskiej szorstkości. Prace wykonywane będą etapami. Pierwszy obejmuje sfrezowanie istniejącej nawierzchni i położenie nowej. Dotyczy ulicy Trzebińskiej. Potrwa do 3 września. Wykonawca robót zakłada, że będą one prowadzone nocami między godziną 20 a 6 rano, co umożliwi w ciągu dnia przywrócenie na tym odcinku ruchu samochodowego, ale z tymczasową organizacją. Najpierw droga ma być frezowana. Wówczas zostanie wyłączona sygnalizacja świetlna na ulicy Trzebińskiej, a ruch będzie się odbywał tylko w stronę Chrzanowa jednym pasem jezdni. Objazd w kierunku Trzebini będzie poprowadzony wzdłuż ulic Szpitalnej, Kamieńskiego i Balińskiej. Dodatkowo podczas prac na skrzyżowaniu ulic Krakowskiej, Podwale, Trzebińskiej i Szpitalnej przejazdem w tym miejscu będą kierowali robotnicy. Po sfrezowaniu nawierzchni ruch zostanie dopuszczony na całej szerokości jezdni, jednak tylko do czasu rozpoczęcia prac związanych z ułożeniem nawierzchni bitumicznej, co planowane jest na noc z 29 na 30 sierpnia. Wówczas ponownie wprowadzone będą objazdy. Dodatkowo czasowo zamykane będą wjazdy na ulicę Trzebińską z ulic poprzecznych do tej drogi. W nocy z 1 na 2 września harmonogram prac przewiduje układanie nawierzchni na wlotach skrzyżowań i zatokach autobusowych. Zakończenie całego etapu prac planowane jest na 3 września. Nie oznacza to jednak końca utrudnień. Drugi etap obejmuje remont ulicy Krakowskiej, Garncarskiej i Śląskiej, a rozpoczęcie tych prac zaplanowano na 5 września.